Welcome, my friends. Jutro są moje urodziny. Jutro coś fajnego nagram z tymi dwoma pięknościami. Ale chciałem Wam pokazać kilka trików odnośnie Vsetta dziesiątki. Więc tutaj rozmawiamy o Vsecie 10 w tym momencie. I to, o czym chcemy porozmawiać, to jak nie zepsuć Vsetta 10. A dlaczego o tym mówię? No dlatego, że udało mi się już go zepsuć dwa razy. W zasadzie w sumie to chyba nawet trzy razy. Ale tego pierwszego to nie pamiętam, bo to było na samym początku. A co się stało? Mianowicie stało się to, że słuchajcie, w przypadku Vsetta dziesiątki jest taki problem, że regeneracja mocy, która występuje tutaj, jest bardzo mocna. Tak jak w tym momencie ten nawilżacz, który tutaj nam dmucha. Dlatego go zmniejszymy troszeczkę. Ta regeneracja mocy, słuchajcie, jest na tyle mocna, że jeżeli wyjedziecie z pełną baterią, teraz zobaczcie, ona się ładuje, doładujemy ją tym razem na maksa, dlatego że co kilka razy ładujemy ją na maksa, aż się zaświeci na zieloną ładowarka, po to, żeby się właśnie fajnie nam bateria zbalansowała, ale zazwyczaj ładujemy ją właśnie do 65. I teraz co następuje, słuchajcie. Z tym na maksa doładowaniem jest tak, że jak już naładujecie ją do maksa, a macie regenerację ustawioną na 3, 4, 5, bo ostatnim razem miałem na 3 i też stało się to, o czym za chwilę powiem, to może wystąpić coś takiego jak naddatek mocy. Naddatek mocy, który wraca po zregenerowaniu jej przez hamulce. I w tym momencie, jeżeli na przykład macie ją naładowaną na maksa i tudzież bardzo wysoko, na 65, 66, 67 V, a do 67,8 nawet idzie na maksa przy naładowaniu takim maksymalnym, to jeżeli macie świeżo naładowaną baterię i tak macie mocno doładowane tą regenerację na levelu 3, 4, 5, to może się zdarzyć, że po prostu ten prąd, który wróci, po prostu rozwali Wam kontroler. I tak się stało już dwa razy w tym modelu. Więc co to oznacza? To oznacza, że a. Trzeba uważać i albo kontrolować się i na początku nie hamować zbyt ostro przez pierwsze 3 V co najmniej, aż nam trochę bateria spadnie, albo po prostu od razu ustawić tą regenerację na troszeczkę mniej. Czyli ja w tym momencie mam ją ustawioną na 2 i na 2 powinno być już ok. Dlatego, że na 3, 4, 5, ostatnim razem mówię, była na 3 i spaliła kontroler. W przypadku 4, 5 to już jest masakra. Hamulce są super i świetnie to do tej pory mi pomagało jeździć. No ale niestety co jakiś czas po prostu ten kontroler padał. I co się wtedy dzieje? No wtedy się wysyła go na gwarancję.
Kurier jest zamawiany przez Vseta, serwis. Pozdrawiam Tomka. Elegancko obsługuje tą reklamację. Vsett leci, wraca po 2 dniach roboczych zazwyczaj do Was. Jest wszystko ok. No ale nie jest ok, jeżeli tak zostało to zrobione. No i teraz pytanie brzmi, czy ktoś popełnił gdzieś błąd i tak naprawdę ta regeneracja powinna być maksymalnie dozwolona właśnie na 2. 0, 1, 2, 0 to jest całkowite wyłączenie, 1 to jest lekka, bardzo słaba, dwójka to jest troszeczkę mocniejsza, no i 3 to już jest taka średnia, 4 już jest wysoka, 5 to już jest bardzo mocna. Regeneracja to nic innego jak EABS, wspomaga Wam hamowanie, no ale jeżeli macie tarcze tak jak ja założone na przykład 160 elegancko, no to te tarcze po prostu będą wyrabiały, jeżeli jeszcze są dobre te tarcze, tak jak moje, gdzie to są Shimano Ice'y, które bardzo dobrze odprowadzają tutaj ciepło po tym pałąku aluminiowym, więc naprawdę nie potrzeba aż takiej dużej regeneracji hamulców ustawiać, żeby, no fajnie, że odzyskuje nam energię, no ale myślę, że to jest dobre, jeżeli już przejdziemy przez taki próg poniżej tam powiedzmy 60 V, czyli będziemy gdzieś tam w 70-60% baterii, tak? Bo tutaj mamy odcięcie ustawione na, w tym momencie mam ustawione na 45. 45 mam całkowite odcięcie. Więc 58, to, 56 to będzie gdzieś tam połowa baterii. No ale uważajcie, uważajcie z tym, jeżeli jeździcie na Vsecie 10 i właśnie się zastanawiacie, jakie macie ustawione odzyskiwanie energii, to pamiętajcie, że ja zalecam nie więcej niż w tym momencie 2, dlatego że już 2 razy ten kontroler się spalił i to pierwszy raz po pierwszych 100 km, drugi raz po 300 km. Niby ten rozstrzał w tych kilometrach jest, ale co to jest 500 km w tym momencie ma przejechane? To moja machina 519. Co to jest 519 km dla takiej maszyny? Jeżeli ktoś ją kupuje po to, żeby dużo jeździć, dojeżdżać sobie na przykład do pracy, to to jest przebieg dla niego może być nawet dwutygodniowy. Więc weźcie pod uwagę, żeby dbać o tą regenerację i ustawiać ją na poziom 2. Nie potrzebujecie więcej, załóżcie lepiej większe tarcze, tak jak ja mam 160 i na tych tarczach 160 będzie świetnie hamowali. A odzyskiwanie energii jakieś tam będzie. On i tak ma bardzo dobrą baterię, przynajmniej ta wersja Pro w każdym razie ma 28, więc tutaj na tej 28 spokojnie przejedziecie nawet do 80 km, jeżdżąc sobie tak pyrkając po 30 km na godzinę. Więc miejcie to na uwadze. No i takim właśnie filmikiem o palącym się kontrolerze w Vsecie 10 chciałem Wam zapowiedzieć, że jutro coś fajnego nagram i Nami oraz Vsett wystąpią prawdopodobnie w tym filmie. Na pewno Nami. A czy Vsett 10? Musimy znaleźć kierownika, tudzież kierowniczkę do tych maszyn i będziemy latali. A zobaczcie sobie tak od razu, ktoś się zastanawiał, jaka jest różnica wielkościowa pomiędzy Nami a Vsettem 10.
Już widzicie, jak Vsett 10 wydawał się wielki w porównaniu na przykład do Vsetta 8, a teraz przy nami on wygląda jak Vsett 8 przy Vsecie 10. No ale nadal jest to szybka, fajna hulajnoga. Jutro będę robił testy, jak wypada. Zmierzymy może jakiś czas, coś zrobimy fajnego. A tymczasem pozdro, bo zamierzam grać w grę. No to elo.